Strasznie zimno w Warszawie, nie wiem jak u was w Ostrowie. <clears throat> Witam cię, Dominiku De Cocco. Dziękuję za nominację. Na początku chciałem wam pokazać, jak się przygotowuję tak naprawdę splasha, bo chodziły głosy, że niektórzy oblewali się nawet ciepłą wodą, niektórzy lodu nie używali, tłumacząc się, że w pierwszej próbie nie wyszło im nagranie. Nie wiem, nie wiem jak to jest. Ja za chwilę wam pokażę, jak to się przygotowuje, jak to się robi. No i co? Chyba do roboty, albo nie. Chciałbym jeszcze przedstawić nominację. W pierwszej kolejności będzie to koszykarska redakcja Przeglądu Sportowego, czyli Wojczny Timin V I P. W drugiej kolejności to będzie nasz e, ziomeczek, e, introwertyk, gbur Mateusz Ponitka. E, a w trzeciej kolejności będzie to... Hmm, już wiem, będzie to Grzegorz Chyży. Będzie to Grzegorz Chyży za to karaoke ze Skorzęcina z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Ja wiem, że to pamiętasz. No a co, teraz Marcin Okrasa wam pokaże, jak to się robi. A więc tak. W wiadrze mamy odrobinę oczywiście zimnej wody. Do tego mamy Nałęczów Zdrój. Ja polecam też na przykład cisowiankę Perlage, ewentualnie wodę licheńską święconą. Ja wybrałem Nałęczów Zdrój. Musimy odkręcić i dolać do wiadra. To jest gazowana. To jest gazowana, ja lubię gazowaną. Uuu. Ty, to jakiś kwas jest, bo butelkę wygięło. Dobra jest. No, yy, no i co? I teraz najważniejszy składnik tego wszystkiego, czyli lód. Chyba sobie poradzę jedną ręką. Zmrożony widać. Już się boję, żeby się nic nie zmarnowało. Nie może przecież. <laughs> Nie, ja chyba tego nie zrobię. Tak, mamy łyżkę, bo oczywiście wszystko trzeba wymieszać, żeby się przeżarło.
A w międzyczasie jeszcze chciałem powiedzieć, że, e, że oczywiście e, każdy, kto nie wykona tego zadania, będzie zmuszony mm, przelać jakąś drobną kwotę na fundację walczącą z A L S. Mm, konto zobaczycie na samym końcu, jak mi się uda zmontować. Mm, I za każdą osobę, która wykona swoje zadania, ja też przeleję pieniądze. Przeżarło się chyba. Jak myślisz? No nic, no dobra, no nie, nie ma, nie ma na co czekać. Jeszcze specjalne pozdrowienia dla miłośników tak zwanych ogólnorozwojówek. Zorientowani będą wiedzieli, o co chodzi. Ja tylko odłożę mikrofon.
Dzień gaśnie w szarej mgle. Wiatr strąca krople z drzew. Sznur kormoranów w locie splątał się, pożegnał ciepły dzień. Ostatni dzień w mazurskich stronach zmierzch. Z jezior żagle zdjął mgieł porozpinał splot.